Siemano widzowie, dzisiaj z tej strony ja, Hubert. Akurat dzisiaj bez Piotrka, bo musi się uczyć. I byłem właśnie na obiadku w karczmie, był dobry, bardzo dobry. I nastała zima, jak widać. I dzisiaj w planach jest do zrobienia test tej BM-ki, bo takiego gruza kupiłem. No. Dobra. Siadamy. Jedziemy. Ło, policja przyjechała. Może mnie nie zauważyła. Chwila, bo się zakopałem. Jadę. Chwila, nie w tą stronę. Tam policja jechała. Muszę jechać. Dobra, jadę już. Nie. Ale test. Dobra. Pierwszy test jest zrobiony już. Driftu. No weź się. Ej, ona się zakopała, widzowie. Ej, widzowie, ta BMK się zakopała. Dobra, widzowie, już ją odkopałem. I jedziemy. Może pojechała już ta policja chyba. Już mnie nie znajdzie, nie zobaczy jakby. O nie, policja! Widzowie! Widzę ją w lusterku. Muszę uciekać. Nie złapie mnie. Nie. Nara.
Zatrzymaj się!
Nie. Nigdy. Widzowie. Ej, ja w lusterku ją widziałem, wywaliła się policja. <laughs>
Co się stało? Szybko!
O nie. O nie. Uciekamy.
O nie! Niechcący wjechałem!
Dorwę cię.
Drzewo wjechałem niechcący. Ej, już...
Dorwę cię. Dorwę cię.
Widzowie, już po mnie chyba. O, dobra, poddajemy się.
Dzień dobry.
Jaki skutek był zatrzymania, panie władzo?
Proszę zjechać tutaj na pobocze.
Umrze już. Tylko silnik zapal. O, słyszy pan ten silniczek, jak on chodzi głośno, fajnie. No. Jaki skutek zatrzymania był, panie władzo?
Taki skutek. Nie wolno driftować po drodze. To jest cyk 500 złotych.
Co? Tak dużo, panie władzo? Może tak trochę mniej.
Nie. 500 złotych będzie. Szybka jazda po drodze. To będzie też 500 złotych. 20 punktów karnych.
Co? Panie władzo, proszę.
Proszę o dokumenty i prawo jazdy.
Chwila, już poszukam. Proszę.
Pan ma na imię Hubert Kaczmarczyk?
No, nie. Ja, Hubert Jaskulski.
To jak? Jak?
Hubert Jaskulski.
A no. Dobra, pan ma 20 lat, tak?
No tak.
Dobra. To pan będzie musiał tak zapłacić 1000 złotych plus uszkodzenie radiowozu tutaj. No, wyszło tak pana łącznie.
Co? Ale no to pan zobaczy, o, już nie jest uszkodzony, nawet pana nie dotknąłem.
3000 złotych wyjdzie, bo jeszcze tam wcześniej.
Co?
3000 plus 20 punktów karnych. No. Ma pan czas do...
Uciekamy, widzowie. <laughs>
Zakopał się ten gruz.
Poszedł pan.
O, teraz ja pana zatrzymałem. Dobra, oddaję panie władzo, nie chcę mieć problemów większych.
Nie, już pan ma problemy. Tak, pierwsza sprawa. Już zabrałem kluczyki, więc pan nie weźmie z radiowozu.
Co? O nie.
Dobra. Wie pan co? Tak, za uszkodzenia 3000. Ucieczka policji 1500. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze było?
Widzowie, podkradłem mu kluczyki z kieszeni.
No. No.
Uciekamy. O nie. Nawet ten silnik nie chodzi, ja tylko sobie o tak przestawiałem, panie władzo. Pan ma kluczyki przecież.
Dobra. Podsumowanie. 7000 złotych.
Co?
21 punktów karnych teraz. Nie, 21.
Proszę o najmniejszą karę.
Czyli, no to jest najmniejsza właśnie, panie. I tak.
Co?
W ogóle, kiedy pan robił przegląd tego samochodu?
Ja dopiero dzisiaj go kupiłem, z parę godzin temu.
Aha, a kiedy miał przegląd robiony? Wie pan?
A ja wiem?
Nie wiem, może poprzedni właściciel robił.
Nie wiem. Nie dostałem takiej informacji.
Dobra, przyjmuje pan mandat, czy
Bo ja go z salonu kupiłem, to jest nówka.
ta nówka, jak panie to jest 46, to on jest za 24 lata ma chłopie. Póki się przełędzia.
On ma niecały dzień.
Dobra. Dobra, panie, tak. Chcesz, przyjmujesz mandat, czy skierować sprawę do sądu?
Panie, ile ten mandat wyszedł?
Tak skieruję. 7000.
A, to jeszcze mi 10 tysięcy. Dobra, przyjmuję. Tylko...
Dobra, i 21 punktów karnych.
A można zamienić punkty w pieniądze?
Nie.
Czemu?
Mogę panu zamienić na 19 9000.
Co 19?
No, że będziesz pan miał 19 punktów karnych i 9000 płacisz zamiast 7.
Dobra. Daję panu tą kasę, pan trzyma. Proszę, panie, tą kasę.
Dobra.
Dobra, może pan jechać, szerokiej drogi.
Ale pan odda mi kluczyki.
Proszę, masz pan dokumenty. Szerokiej drogi, niech pan więcej nie driftuje, bo pana puszczam, powinienem z panem jechać na komisariat, ale wie pan co.
Dziękuję.
Już pana puszczę, jeszcze raz zobaczę, że pan tak przejeżdża, to wiesz.
Dziękuję. A słyszy pan ten silniczek?
Słyszę.
Fajny?
Ty, a ty panie masz jakąś kamerkę tutaj odpaloną. Czy pan mnie nagrywał?
Nie.
A weź pan zapauzuj to na chwilę. Na chwilę to zapauzuj. Zatrzymaj panie to nagranie. Zatrzymałeś tam?
Dobrze, tak, już usunąłem kamerkę.
Pokaż panie to. Usunął pan?
Tak, już nie ma kamerki.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, ufam panu. Dobra, panie, gdzie jedziesz teraz?
Teraz do sklepu Dindo. Na zakupy.
Jakie dino? Nie ma takiego dindo.
Jest.
Jest dino.
No to do Dino.
Dobra, jedź pan. Nara.
A chwilę zobaczę, panie, sobie zaznaczę na tym, na mapie. O, dobra.
No. Do widzenia.
Do widzenia. Chwila, a gdzie ja mam jechać? Gdzie ja jestem? To ja muszę jechać. O, tu, dobra. W tą stronę muszę jechać. O, pojechał już. Pojechał dziadek. Skurczybyk mi tyle punktów i tyle kasy ściągnął, ale no trudno. O, dobre obiady macie tutaj w karczmie. Polecam wam jechać do karczmy. Co? Ej, widzowie! Ten policjant ściągnął mi dwa razy kasę. Minus 7000 coś tam. I... A nie, bo teraz fotoradar mi ściągnął. O nie. O nie. Ja jestem na minusie, co ja zrobię? Muszę kredyt wziąć. Chwila, gdzie ja jadę? O, przejechałem. Przejechałem. Dino. Muszę się zawrócić. O, a tu moje gospodarstwo. A, ja powinienem zamknąć bramę. Zamknę bramę, żeby mi nikt nie wszedł. Nie ukradł czegoś z domu.
Tej stacji paliw. Dobra, jedziemy do Dino. Zaraz tutaj skręcamy. Ja bym już tego nie policjanta. Tego policjanta nie zobaczył. No znowu przejechałem, widzowie. A bo ja sobie oznaczyłem. Tylko te drogi są tak słabo odśnieżone, że nie widać zjazdu. O, to tu. Tu. I tutaj już skręcam do Dino. Skręcam do Dino, widzowie. Skręcam. Jestem w Dino. Ej, widzowie, zakopałem się. Ej, w tej kostce się zakopuję. Dobra, to zgaszę go. Po prostu. Dobra, jadę z tego Dino. Dobra, jadę. Kurczę, widzowie, ta BMK się zakopuje. A tam jakiś samochód. I słyszę sygnały, widzowie. <gasps> O nie, to policjant. Dobra, tym razem się zatrzymam, bo to ciekawe, czy to ten sam. Już zatrzymuję się, panie. Co pan chce?
Dzień dobry.
Dzień dobry. A to ten sam pan. Co pan chce jeszcze raz ode mnie?
Dzień dobry. Panie, bo pana tam... Przepraszam właśnie, ale pana tam naliczyłem razy dwa.
No.
No. No i panie, jak to ci mam oddać?
Już pan mi oddaje. Ile miałeś mi ściągnąć? Halo? Pan mi odda to. O, dziękuję, panie władzo, za danie pieniędzy. Do widzenia.
Do widzenia. Szerokiej drogi.
Dziękuję. I teraz, widzowie, jadę na gospę. Na gospodarstwo. Mam nadzieję, że już się z tym nie spotkam, tym policjantem.
Dobra. Ja nie chcę już tamtego spotkać policjanta, bo on... Ale uczciwy, zwrócił mi kasę. Jak mi wtedy naliczył podwójnie. A i musimy iść, widzowie, do fryzjera, żeby się obciąć tutaj bródkę. Ło, wąsiki trochę, bo już zarosło mi przez od lata do zimy. O, tu już jest stacja, tutaj sklep i wjeżdżamy tutaj na gospodarstwo. Bramę muszę otworzyć. A i ja dalej nie pojadę, bo to się w śniegu zakopuje te BMK. Niestety. Więc muszę ją tutaj tak ustawić. Dobra. Dobra, widzowie, teraz co będziemy robić? A odznaczę to Dino. Już. O, piła mi się wyciągnęła. Ale gruby ten śnieg.
O, siema, Hubert.
O, Piotrek.
Siema. A co tutaj za samochód?
Chwila. A no tutaj tak. Kupiłem takiego gruza.
Ile on kosztował?
On?
4 rury. No. No ile kosztował?
Nie wiem. Tak z 20 tysięcy?
Czemu takie? A czemu takie felgi czerwone?
No bo to jest taki złom już.
O.
Taki trochę już zardzewiały.
O, widzę. Mercedesa wystawiłeś.
No, schowałem Audica, bo częściej jeździłem Mercedesem.
O. No.
Śnieżek padał.
No właśnie widzę. Ty, jedziemy gdzieś na testy? Do BMK-u?
Ale tą bęką nie pojedziesz po śniegu. Ona się zakopuje, ani po kostce.
Czemu? Naprawdę?
No, nie wiem.
Ty, a tutaj pisze, że trzeba chyba X kliknąć, żeby zadriftować.
Okej.
O, jedzie jakaś.
Dobra, lecimy, widzowie.
Ej, a ogólnie ty dzisiaj jakiś film beze mnie nagrywałeś?
No nagrywałem.
Jaki?
No nagrałem test tą właśnie BM-ką i wiesz, jakie jaja były?
A, no i co, jakie? Dobrze ci wyszło?
No chyba dobrze. No i ten. I właśnie, wiesz co?
No co?
Policja mnie złapała.
No co? Policja cię złapała?
No i podwójnie mi hajs odjęli, dlatego mam tak mało.
A
I jeszcze dali mi 19 punktów karnych.
ty mądry jesteś? Ty głupi jesteś jakiś?
No ja jestem mądry.
Co ty?
Tylko, no chciałem, no robiłem test dla widzów, ten.
Ale ile ci mandat naliczyli?
Driftowałem.
Ile ci mandat naliczyli?
9000 razy 2 mi naliczył.
Och!
Ale później odzyskałem tę
Niedobrze. Niedobrze mi. O.
jedną kwotę. Chłopie, nie żygaj tam.
Weź.
Dobra, bieg. <laughs>
Ty.
Co?
Weź mi przynieść wodę.
A ja nie mam. Krany zakręcone są, bo nie płacisz za podatki. To nie moja wina.
To, ale... To...
Płacisz sobie za samochód, <laughs> a nie masz wody.
Ty, ej.
Idź se tam z kibla, napiszę.
Ej. Dobra, już mi lepiej, ale 9000 oddali ci ten hajs?
No, oddali ten jeden, co mi zabrał podwójnie.
No, to dobrze.
No.
Dobra, a masz kamerkę jeszcze włączoną?
Jakby?
To siema.
Ale co?
No siema, widzowie.
A, film kończymy.
No nie no, ja się witam, bo ja jeszcze się nie widziałem.
A, no, to przywitaj się.
No.
Dobra, a ile minutowy film robimy? Znaczy, no właśnie, no, ile minutowy?
Ale ja nie wiem, co my mamy nagrać, no bo ja dopiero wszedłem.
Znaczy jakby, no, w tym, to jest nadal ten film trwa, co mnie policja złapała. Akurat tak w trakcie filmu wszedłeś.
Aha, bo... A ile minut temu, ile to było minut temu?
I cały czas. Ile minut trwa film?
No.
20 już minut.
Dobra, a ile minut temu to było? To się policja cię złapała.
A ja wiem, nie wiem. Z pół godziny temu.
Znaczy w czasie farminga, jak coś.
Ta BMK się zakopała.
No, ona się zakopuje.
Dobra, no jak 20 minut trwa, no to na test, no to chyba już wystarczająco, nie?
No to co, kończymy?
Co, kończymy? No, to weź na chwilę przerwij, tylko to zaraz zakończymy.
Dobra. Przerwa, krótka, widzowie. No, dobra, widzowie.
Dobra, widzowie, tak, ja byłem w łazience, Hubert poustawiał w tym czasie furki.
Kończymy ten film.
No i kończymy na dzisiaj film, no chociaż nie było, no prawie całym.
No.
No.
Siema.
Siema.